Terapia to nic. Oby Panichciała, bo mi się nie udało. I tu padło takie magiczne słowo. Aby Panichciała. Tak, właśnie od tego słowa chcę zaczyna się zdrowienie. To zabrzmi tak ewangelizacja alkoholików, ale wiecie co? Nawet Pan Jezus nie pomagał nikomu, kto był chory, kto był cierpiący i biedny i nieszczęśliwy, jeżeli nie prosił, nie błagał o pomoc. To jest taki bardzo prosty przykład z tej mądrej księgi, że można pomóc komuś, kto prosi o pomoc. A dlaczego? To nie chodzi o to proszę, tylko o to chodzi, że chcę. Jeżeli chcę pomocy, to proszę o nią. Nie da się pomóc alkoholikowi ani choremu na cokolwiek, jeżeli on nie chce pomocy. Jeżeli on nie chce zdrowieć, to po prostu nie można jemu pomóc. Nie? Oby Panichciała. Tak. Ani terapia, ani mityngi anonimowych alkoholików nie pomogą osobie, która musi trzeźwieć, która musi trzeźwieć ze względu na konsekwencje swojego picia. Wiadomo, zawodowe, zdrowotne, rodzinne. Zaczyna się, mówiąc potocznie, palić koło dupy. No i kurwa, nie, muszę coś zrobić, nie, muszę trzeźwieć, muszę iść, nie, no, muszę iść, nie. Idę, ale z rozdwojoną jaźnią. Moje drugie ja, tylko tam nauczyć się kombinować, tak, tam pomyśleć, zobaczyć, tak coś obiecać, żeby nic nie obiecać, zmienić, żeby nic nie zmienić, tak powiedzieć, żeby szło się wycofać ze wszystkiego, żeby dalej pić tylko trochę mniej, trochę po cichu, trochę się ukrywać, trochę nakłamać, nie? Tak, o, tak zmienić, żeby w sumie nic się nie zmieniło. Tak rzuca się picie, jeżeli muszę przestać pić, bo konsekwencje mnie gonią, nie? Natomiast jeżeli mam szczerą chęć zaprzestania picia, tak naprawdę z serca, dla samego siebie, dla samego siebie chcę nie pić, rzadko się zdarza, żeby niepowodzenia doznał ktoś, kto postępuje naszą właściwą drogą, nie? A skuteczność jest 3%. No bo właśnie, bo są własne pomysły, bo jest własna twórczość radosna przy trzeźwieniu, bo są zmiany, bo są własne jakieś pomysły, ulepszenia.
W programie 12 kroków anonimowych alkoholików nie trzeba robić nic więcej, niż tam jest napisane, ani nic mniej. Tak po prostu trzeba iść tą drogą. Dobrze jest znaleźć sobie sponsora, wejść na program, chodzić regularnie. W ogóle samo zdrowienie to polega na niczym innym jak na szczerej chęci i na systematyczności. Na systematyczności. Nie ma szans na trzeźwienie ktoś, kto pójdzie na terapię, skończy terapię i nic dalej, nie? Ja nie upieram się przy AA. Niech to jest wtedy druga terapia jakaś pogłębiona, rozszerzona, rozdwojona, nie wiem, jak jeszcze można by je nazwać. Potem niech są to może jakieś spotkania indywidualne z terapeutą, nie wiem, choćby raz w miesiącu, ale aby jednak odświeżać tę znajomość, aby trwać, aby układać sobie z kimś innym w głowie swoje emocje, żeby to naprawdę nie zostawiać z tym samemu, ponieważ być może są takie pojedyncze przypadki na świecie, gdzie skończył terapię raz, 6 tygodni czy 8 i nie pije. Pewnie są, ale ja nie znam. Natomiast znam tysiące osób, które no, postawię siebie za przykład, nie piją, chodzą regularnie na meetingi AA i nie piją. Ja byłem chronicznym alkoholikiem. Ja nie spotkałem w swoim życiu osobiście nikogo, kto byłby w tak ciężkim, trudnym, zaawansowanym stanie jak ja, który by przestał pić. Trafiłem na AA, wyjaśniłem sobie sam, żebym lepiej nic nie mówił, bo wszystko, co mówiłem, co robiłem, jak postępowałem, doprowadziło mnie do alkoholizmu. Żebym wykorzystał ostatnią szansę w moim życiu, bo stoję nad grobem i żebym po prostu zaczął słuchać tych, którzy wiedzą, jak nie pić, bo oni nie piją. Plus ich ogromna życzliwość, plus ich doświadczenia, poczucie przynależności, zrozumienie tego, że jestem chory, że to jest choroba, z której można się leczyć, można zdrowieć. Po opowieściach ich zrozumiałem, że to nie tylko ja mam kłopoty w życiu. Mi się wydawało, że mnie życie rozbija, że mnie zabija. Okazuje się, że wszyscy inni mają też różne kłopoty w życiu, pomimo tego nie piją. Nie? No więc tak właśnie, oby Panichciała. Czego Pani z całego serca życzę, oby Panichciała. Łukaszowi też życzę, abyś wrócił na terapię jeszcze raz i żebyś z serca całego pragnął, tylko i wyłącznie dla siebie, nie dla żony, nie dla matki, nie dla dzieci, dla siebie. Wtedy możesz do mnie też zadzwonić, napisać, bo stary, to tak wygląda sytuacja, że dopóki chcesz pić, to jest twoja sprawa. Ale jak chcesz nie pić, to ja się dołączam i wtedy jest już to nasza sprawa. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pogodnego dnia, z trzeźwością, z niepiciem, pogody ducha i uśmiechu, ducha do ucha. Z Panem Bogiem. Pozdrawiam Was, cześć.